Przeczytałem przed chwilą Ewangelię o tym, jak to Jezus od czasu do czasu, gdy nauczał, przybywał do Jerozolimy, wtedy, gdy było święto. Dla niego bardzo ważne było to, co było też ważne dla każdego Żyda, przybyć do świątyni. To jest jakby przypisane, tak jak i u nas, do świąt, że nie świętujemy tylko sobie sami prywatnie w domu, ale ta świątynia wtedy odgrywa ogromną rolę. Trudno sobie wyobrazić świętowanie bez modlitwy, bez mszy świętej, bez nabożeństw przypisanych do danego święta. I przeczytałem o tym, co się wydarzyło tym razem, gdy Jezus przybywa do Jerozolimy. Otóż uzdrawia On człowieka, który od wielu, wielu lat, można powiedzieć, jest takim nieszczęśnikiem, takim pechowcem, który nie może doznać uzdrowienia, bo nie ma mu kto pomóc, tak się tłumaczy. I gdy spotyka w końcu Jezusa, doświadcza ogromnej łaski i miłosierdzia, doświadcza uzdrowienia. I kiedy Jezus spotyka go już zdrowego, mówi do niego takie przedziwne słowa. Oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Czy może być, ja bym sobie tak pomyślał na miejscu tego uzdrowionego, 28 lat tego nieszczęścia. Przepraszam, 38 lat, prawie 40 lat swojego życia chorował. A Jezus mówi, że może ci się coś gorszego jeszcze przydarzyć niż te 40 lat choroby. Bardzo ciekawe, jeszcze nawiążę do tego dzisiaj, bo dzisiaj chciałbym powiedzieć właśnie o roli świątyni i o tym, co się tu dzieje. Jezus to czuł. Jezus tak uczył apostołów i tak mówił ludziom, że modlić się owszem można wszędzie i trzeba, także we własnym domu, ale ta świątynia, do niej się powraca. Teraz chcę cofnąć się do pierwszego czytania właśnie o świątyni, do wizji proroka Ezechiela. Bardzo ciekawy prorok. Polecam, gdybyście mieli kiedyś możliwość tak prywatnej lektury, może w gazecie katolickiej, może w jakiejś książce, może w internecie dowiedzieć się, poznać ciekawą historię proroka Ezechiela, jeden z takich ważniejszych, nazywanych większymi prorokami Izraela.
Powołany przez Boga do głoszenia, do zapowiadania przyszłości, także zapowiadania Mesjasza, ale też po to, aby potępiał, wskazywał wady jego ziomków, grzechy narodu wybranego. <clears throat> To była bardzo ciekawa postać, żyjąca około 600 lat przed narodzeniem Chrystusa. Pochodził z rodziny kapłańskiej i prawdopodobnie też sam był kapłanem właśnie sprawującym kult w świątyni jerozolimskiej. Od czasu do czasu, gdy miał swój dyżur, właśnie mógł sprawować, przyjmować ofiary, <clears throat> modlić się. I tenże Ezechiel, gdy się patrzy na całe jego życie, jego zainteresowania, jego ogromne zaangażowanie w sprawy społeczne i polityczne. Dzisiaj jest tak już propaganda rozdmuchana i rozbudowana, że jeśli ksiądz cokolwiek tam jakieś zdanie z ambony powie, to już od razu jest potępiony przez wiele mediów, że uprawia politykę. To gdyby Ezechiel tutaj stanął i o sprawach narodowych, społecznych mówił, tak jak pewnie mówił nasz patron Ryszard, czując się, że on jest tym, który, bo musi to ktoś powiedzieć. Nie mogą wszyscy milczeć. Nie można zamknąć wszystkim kapłanom ust. Długo by mówić o Ezechielu. Ciekawa postać, którą bym przyrównał do naszego prymasa Wyszyńskiego i do naszego Ryszarda Henkesa, który kilka żółtych kartek dostał, aż w końcu czerwoną zaaresztowali go do Raciborza i wywieźli do Dachau. A Ezechielowi też zamknięto usta w pewnym sensie, bo wywieziono go wraz z ludźmi w niewolę babilońską, poza kraj. Człowiek, który był kapłanem, który głosił właśnie tą konieczność tego miejsca świątyni w życiu człowieka, jemu została ta możliwość odebrana. Tak jak nam w czasie epidemii, że nie wolno przyjść do kościoła, ograniczenia, możesz sobie oglądać na wygnaniu, w cudzysłowie, czyli przed telewizorem, ale nie możesz przyjść do świątyni. I kochani, wielu uwierzyło, że tak można długo pociągnąć. Ja nie potępiam nikogo, kto skorzystał z dyspensy, ale kochani, telewizor, komputer, komórka, przez którą oglądaliśmy nabożeństwa, nigdy, nigdy nie zastąpi tego, co jest w świątyni. To właśnie głosił Ezechiel i został od tego źródła odcięty.
I on właśnie bardzo cierpiał tam na wygnaniu, że nie ma tego kultu świątynnego, że ludzie są poza świątynią. Owszem, wzywali imienia Pana Boga, owszem, wychwalali Go jak umieli, ale cierpieli, że nie ma świątyni. To też taka wskazówka dla nas, gdy być może jeszcze przyjdzie taki czas, nie wiemy, że będziemy odcięci, żeby było w nas pragnienie, żeby nie wygasło w tym piecu, mówiąc tak banalnie, żeby nie wygasła ta wiara przez brak świątyni, sakramentów, Eucharystii, może wygasnąć. I może przyjść moment, że jestem zadowolony, że w moim fotelu oglądam mszę świętą, ale już w niej nie uczestniczę. I tenże właśnie Ezechiel, który to rozumiał, tak jak Pan Jezus, który tak uczył swoich uczniów, że od czasu do czasu świątynia jest potrzebna, konieczna. Tenże Ezechiel miał widzenie, napisał piękne opowiadanie. Oto anioł porwał go do jakiejś rzeczywistości takiej innej i pokazał mu i prosił Bóg, żeby on to powiedział ludziom. W czym tkwi wartość świątyni, że spod ołtarza wypływa taka niewidzialna rzeka, życiodajna woda, która daje życie. Życie nie drzewom, kwiatkom, które teraz na wiosnę będą wychodzić, ale która daje życie duszy człowieka, która potrafi go porwać, ten nurt, abyśmy popłynęli ku życiu wiecznemu. I nie ma takiego źródła na świecie, nie ma takiego, jakie wypływa w obfitości w każdej świątyni. Chciejmy to dzisiaj docenić, rozumieć, a gdy przyjdzie czas takiego wygnania poza świątynię, jak i zakazów, miejmy w sobie taką odrobinę cierpienia, odrobinę pragnienia, abyśmy nigdy nie pozwolili, by płomień wiary wygasł w piecu naszej duszy. Amen.